Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polachów, Polaków, drodzy Państwo, witamy z Sierakowa. Obok mnie jaśnie wielmożny podkanclerz Wielkiej Korony, starosta generalny Wielkopolski, Ryszard Łuczak, gospodarz tej ziemi. Stoimy vis-a-vis zamku, za chwilę go pokażemy, w Sierakowie. Drodzy Państwo, w dniu szczególnym, dwunastego września, Anno Domini dwa tysiące dwudziesty. Rok może tu ma mniejsze znaczenie, natomiast dwunastego września powinien się każdemu Polakowi kojarzyć, Polachowi, z bitwą pod Wiedniem, z obroną chrześcijaństwa. Jan trzeci Sobieski, król Polski, wyprawia się ze szlachtą, z rotami husarskimi i szarża husarska mniej więcej o tej godzinie, bo mamy w tej chwili godzinę dziewiątą, czyli po mszy porannej, do której służył na Kahlenbergu, na tym wzgórzu. Jan trzeci Sobieski, drodzy Państwo, może pokażemy jeszcze tutaj bardziej, bo stoimy w zakolu Warty w Sierakowie. Drodzy Państwo, no i oczywiście wielkie zwycięstwo. Tak, tutaj ta armata, przy której stoimy, może troszkę przesuńmy, drodzy Państwo, widzicie tą armatę wycelowaną symbolicznie, prawda, i może pokażemy taki, zrobimy taką panoramę w tej chwili. Tutaj zamek w Sierakowie, Opalińskich, Leszczyńskich, można powiedzieć. Symbolizuje ta armata udział Kąckiego. Kącki to był jakby generał artylerii, bardzo ważna postać, bo rola artylerii wzrastała z biegiem czasu, prawda? Pamiętamy potop szwedzki, te wielkie działo, Jasna Góra, wielkie działo i tak dalej, ale z biegiem czasu udział artylerii bardzo rósł. I odpowiedzialny za artylerię wtedy, wtedy był Kącki. Myślę, że miał walne, walny udział w tym, w tym potężnym zwycięstwie nad Bisurmanami, nad isla, islamem, prawda? Bo to trzeba popatrzeć na stronę wojny religijnej, także gdyby wtedy zdobyli e, Turcy Wiedeń, mieli tylko wtedy dwa wyjścia, albo iść na północ i podbić Lechię, Lew Lechistanu wtedy, prawda, Sobieski. Oni do dzisiaj nas uznają jako Lechistan, nie uznają, broń Boże, jako Polska, bo to jest Polechia. I drodzy Państwo, albo iść na Rzym. No prawdopodobnie wybraliby opcję pójścia na Rzym, zdobyli Rzym i to, co teraz się dzieje właśnie z Hagia Sofia, prawda, zamiana na meczet, to już Watykan wtedy, czyli to jest rok tysiąc sześćset osiemdziesiąty trzeci, dwunastego września, no byłby to meczet. I to, że nie jest meczetem przez tyle lat, to tylko dzięki Polakom. To, że w tej chwili biskup Rzymu, niejaki Bergoglio, zamienia to powoli w meczet, że jest to pełzająca, prawda, zamiana nam kościoła, wiary i też instytucji, no to to jest pewne, tak? Dlatego zawsze co roku zrobimy te trzydniowe zjazdy katolickie, dwunasty, trzynasty, czternasty, postanowiliśmy to w roku dwa tysiące piętnastym i od tego czasu, drodzy Państwo, już piąty, a licząc okresem przedwojennym ten pierwszy zjazd katolicki, to mamy szósty zjazd katolicki. Staramy się co roku dwunastego w dzień zwycięstwa Wiktorii Wiedeńskiej, trzynastego w dzień Matki Boskiej Fatimskiej i czternastego w dzień Podniesienia Krzyża, drodzy Państwo, te, te triduum no, robić. Tutaj dzięki gospodarzowi miejsca, staroście generalnemu Ryszardowi Łuczakowi, no, dotrzymujemy tego, tego, tego rygoru, powiedzmy, tego obowiązku, żeby przypominać Polakom, że jesteś Polakiem, masz polskie obowiązki, to co mówił Dmowski, jesteś Lechitą, masz lechickie obowiązki, ale jesteś katolikiem, masz katolickie obowiązki. Także jeżeli w tym roku się nie udało w szerszym gronie robić zjazd katolicki, to miejmy nadzieję, że to się uda za rok. Zapraszamy wszystkich swoją drogą tutaj do zamku w Sierakowie, Opalińskich Leszczyńskich. Warto przyjechać, warto zobaczyć to dziedzictwo rodu Opalińskich, częściowo Leszczyńskich, bo wiadomo, że Katarzyna Opalińska była żoną Stanisława Leszczyńskiego, króla Polski, prawda? Czyli Maria Leszczyńska to jest owoc związku, królowa Francji to jest owoc związku Stanisława Leszczyńskiego z Katarzyną Opalińską, którzy wzięli ślub w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w Krakowie, nomen omen. Także jesteśmy w przecudownym, można powiedzieć, naprawdę, poranna pora, w przecudownym miejscu Zakola Warty. Warta jako też symbol tego, że musimy stać na warcie. Mamy obowiązki jakby stania na warty. Jak to powiedział Jan Paweł drugi, mamy, każdy ma swoje Westerplatte i Polacy mają swoje Westerplatte, każdy na swoim odcinku, a warta jest symbolem po prostu stania na warty. I to, co się działo w dziejach Rzeczypospolitej, czy w dziejach Królestwa Polskiego, Lechii, prawda, często było związane z rzeką Wartą. Sami urodziliśmy się w Myszkowie, nad rzeką Wartą, niedaleko źródeł w Kromołowie, to jest raptem trzynaście kilometrów od źródeł. Jak przyjeżdżamy i widzimy, jak ta mała rzeczka w Myszkowie zamienia się w taką potężną rzekę, która potem płynie w kierunku Santoka, prawda, i wpada później do, na wysokości Kostrzynia, wpada do, do, do Odry. Drodzy Państwo, ta rzeka, która mija po drodze, prawda, i Częstochowę, i Koło, miejsce sejmikowania, i Konin, i mija później Poznań też, prawda, i wiele innych miejscowości mija tutaj Sieraków. Jedziemy do dzisiaj do Międzychodu, gdzie pierwszy dzień będzie otwarcie zjazdu katolickiego w Międzychodzie. Najbardziej wysuniętym swoją drogą na zachód miejscowości w czasie drugiej R P, drugiej Rzeczpospolitej, gdzie Niemcy nazwali później podczas okupacji tę ziemię tutaj krajem Warty, tak? To też trzeba pamiętać, że oni nas tu traktowali jako tutaj kraj Warty do zniemczenia, bo później już była generalna gubernia. Ale jeszcze kilka słów niech powie kanclerz i w jakimś sensie organizator tego zjazdu katolickiego po raz drugi na tej ziemi. Rok temu było w Rokitnie, mieliśmy U Matki Bożej Rokitniańskiej, pokoju, a dzisiaj mamy w Międzychodzie, też na ziemi wielkopolskiej. Bardzo prosimy o głos pana starostę.
Dziękuję. <clears throat> Dziękuję bardzo za udzielenie głosu. Jest mi niezmiernie miło, że po raz kolejny mogę gościć na ziemi wielkopolskiej Jaśnie Wielmożnego Króla. Też ważne miejsca promujemy w tej chwili tutaj w Wielkopolsce, bo właściwie cały ruch odnowy, że tak powiem, kraju zawsze się rozpoczyna od Wielkopolski.
Tak. Wielkopolski, tak.
I to jest fakt i, pro, i promujemy te miasta, w których jest zadbane. Tutaj na przykład widać, że starosta dokłada starań, aby to miejsce utrzymać.
Bardzo.
Co przyjedziemy, to zawsze coś nowego tutaj się pojawia.
Podziękujemy, tak, podziękuję. Dziękuję.
Ostatnio przez rok przybyły, przybył asfalt dojazdowy do, do tego zamku Opalińskich, zbudowano piękny postój. Także to miejsce zaczyna coraz bardziej, coraz bardziej, że tak powiem, uatrakcyjniać. Zresztą sam Sieraków jest bardzo atrakcyjny. Wiele rzeczy tu można obejrzeć, łącznie z kościółkiem, także farą tutaj sierakowską, obok jest stadnina koni.
Kościołem, tak. Tak.
Są, są bardzo ciekawe obiekty i widać zadbanie ze strony gospodarzy, że coś tu w tym się kierunku dzieje.
Bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Drodzy Państwo, nie jest tak źle w Polsce i rzeczywiście samorządy, bo chcemy tutaj też zrobić we wtorek piętnastego zjazd starostów, czy robimy właściwie, żeby pokazać, że i bierzemy przykład jakby z Wielkopolski, bo z Wielkopolski wywodzi się ten nurt ustroju Rzeczypospolitej Królestwa, Królestwa Demokratycznego, czyli monarchii mikstej, czyli na dole sejmiki ziemskie, Sejm Walny, Senat i król. I drodzy Państwo, Jan Ostroróg, wczoraj byliśmy w Ostrorogu, jeszcze odwiedzimy jutro, miast, miejscowość i upamiętniający tą postać wybitną Jana z Ostroroga. I drodzy Państwo, gdzie się tu nie spojrzę, oczywiście jest to teren bardzo piękny krajobrazowo, bo i Chrzypsko Wielkie, czyli miejscowość bardzo wypoczynkowa, piękne jeziora, sto, sto czterdzieści, a może i więcej jezior tutaj tej ziemi nadnoteckiej, byśmy powiedzieli, bo tu niedaleko jest Puszcza Notecka, bo tu się łączy Warta z Notecią, więc jest to wielka pętla, prawda, tutaj, gdzie można Wartą opłynąć przez Noteć, drodzy Państwo, i potem do, dołem wzdłuż Gopło znowu do, dochodzi się do Warty, więc jest taka wielka pętla wielkopolska, gdzie całą Wielkopolskę można opłynąć, ja dla, dla żeglarzy tutaj taka informacja. Ale rzeczywiście, jeżeli chodzi o dziedzictwo ustrojowe, to nas bardzo interesuje dziedzictwo duchowe, no to bardzo duża ilość kapliczek, duża ilość kościołów starych, nowych, bardziej lub mniej zadbanych, ale cały czas idących w kierunku jednak tutaj odnawiania tych struktur.
To mamy na wrażenie, że ta duchowość tutaj rośnie i serce rośnie, sursum corda. Czyli nie przyjechaliśmy tutaj narzekać, wręcz przeciwnie, dać przykład, że miejscowa ludność tutaj no, żyje Bogiem i żyje patriotyzmem. Przejeżdżaliśmy tu przez miejscowość, gdzie, która kultywuje tradycję jeszcze Powstania Wielkopolskiego i tak dalej, i tak dalej. Dużo by mówić. Zapraszamy generalnie na ziemię wielkopolską. Zapraszamy do Sierakowa, do Międzychodu, gdzie były pierwsze wygnania, pamiętamy, początek wojny i tu już pierwszego, drugiego, trzeciego września pierwsze wygnania z ziem Niemcy za, zapoczątkowali. Oczywiście były już sytuacje rozstrzeliwań, prawda, egzekucji, Piaśnica potem, ale tutaj te miejscowości dwie, czyli Międzychód i Sieraków, upamiętniają szczególnie we wrześniu właśnie to, to wielkie wygnanie, kiedy robili konwoje Niemcy i przeganiali w kierunku, kierunku wschodnim, tak? Idźcie sobie stąd, idźcie z tej ziemi, tak? Szczególnie Międzychód to bardzo pamięta, ale Sieraków też. Także po prostu są to ludzie, którzy pamiętają krzywdę, jakim zrobili Niemcy, a zresztą to było zawsze właśnie pogranicze, powiedziałem, polsko-brandenburskie. Pamiętamy też najazd szwedzki, który tutaj próbował znaleźć, no i znalazł to wąskie gardło w postaci Ujścia, prawda, miejscowości Ujście, gdzie obiecując, że nie zrobią krzywdy i tak dalej, tak weszli, że im tylko chodzi o obalenie króla. Okazało się, że to nie była prawda, to była wojna protestancko, drodzy Państwo, protestancko-katolicka, tak? Ale dzisiaj jeszcze na koniec powrócimy do, do tego, że, drodzy Państwo, gdyby nie Jan trzeci Sobieski, gdyby nie bitwa pod Wiedniem, być może nas by tutaj dzisiaj nie było. Także będziemy dzisiaj upamiętniać cały dzień, będziemy w Międzychodzie, będziemy dzisiaj w Sierakowie, właśnie tutaj na mszy w, w, w kościele. Także chcielibyśmy po prostu wszystkim przypomnieć dwunastego września i żeby to się stawało powoli takie święto narodowe, tak? Dla, szczególnie dla katolików. Że to jest jedno z wielkich zwycięstw, tak jak pod Lepanto, prawda, które spowodowało, że dzisiaj Polska jest jeszcze katolicka, tak? Ale brońmy tej wiary naszych ojców. I po to tutaj przyjechaliśmy też, żeby, żeby o tym dyskutować jako ludzie świeccy, ale żeby też się modlić o to. Także z Nadwarty, z Sierakowa wszystkiego dobrego dla wszystkich. Szczęść Boże, laudetur Jezus Chrystus, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Z Bogiem, z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Pokażemy jeszcze tutaj symbolicznie <laughs> nastawioną armatę w kierunku zachodnim. To coś symbolizuje piękne, piękne zakole Warty. No i tutaj oczywiście zamek Opalińskich, można powiedzieć Leszczyńskich, bo potem to dziedzictwo przejęła Maria Leszczyńska w Sierakowie. Zapraszamy serdecznie.
Tysiąc.